Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam coś nowego, co wpadło mi w ręce dzięki uprzejmości firmy Geekbuying. A komputer ten został udostępniony mi do testów przez firmę geekbuying kropka p l, która jest internetowym sklepem sprzedającym różne rzeczy, między innymi mini komputery, hulajnogi, urządzenia A G D i tym podobne. Możecie sobie wejść na stronę producenta i sprawdzić, co mają w ofercie. Ja oczywiście testuję niniejszego Bmaxa B siedem A Pro z Ryzenem pięć siedem tysięcy czterysta trzydzieści U. Jak widzicie, jest on w cenie promocyjnej tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Także zapraszam na stronę sprzedawcy i zapoznajcie się z jego ofertą, a my przechodzimy do testu tego komputera. Jest to mini P C firmy bmax model B pięć A Pro z Ryzenem pięć siedemdziesiąt cztery trzydzieści U, który ma sześć rdzeni, dwanaście wątków, mamy tutaj szesnaście giga ramu. Yy, według producenta ten komputer obsługuje dual channel, więc to jest na duży plus, bo mamy tu zintegrowaną grafikę, a więc dual channel do zintegrowanej grafiki musi być, żeby to jakoś śmigało. pięćset dwunastogigabajtowy dysk S S D N V M E. Także to na tyle, jeżeli chodzi o taką specyfikację ogólną. Co więcej, co dokładniej Wam powiem później. Mam to jeszcze nie rozpakowane. No dobra, trochę już rozpakowałem, bo byłoby dziwne, gdybym tego nie zrobił. Więc zacznijmy sobie od rozpakowania. No jak widzicie, tutaj odciąłem sobie już folijkę. Wita nas takie oto opakowanie. W środku jakieś tam zabezpieczenie. Tutaj już folię zdjąłem. No i mamy sam komputer. Wygląda on następująco. Mamy na topie logo bmax. Tutaj mamy naklejkę Ryzen pięć siedem tysięcy Series, no i karta A M D Radeon. Na froncie w ogóle to, co jest pierwsze i Wam powiem jeszcze ciekawe, zanim przejdziemy do portów, to to, że ten komputer jest mega lekki. On waży czterysta coś gramów, czterysta osiemdziesiąt bodajże, a w ogóle tego nie czuć, serio, to jest po prostu tak lekkie, że zastanawiam się, czy to na pewno jest komputer, czy to po prostu ktoś mi dał kawałek plastiku. Także ciekawe. Mamy tutaj taki front, znaczy top, który się, który odbija światła i teoretycznie według producenta on nie powinien się palcować. Nie wiem, jak to będzie, na razie mamy tutaj folię. Na froncie mamy włącznik, dwa porty U S B trzy dwa typu A, port U S B C, złącze combo jack oraz tutaj reset szpilką można sobie zrestartować. Po bokach mamy otwory wentylacyjne lewo-prawo. Natomiast jeżeli chodzi o tył, to tutaj mamy otwór wentylacyjny dla kapsułowego chłodzenia. Komputer, producent nazywa chłodzenie tego komputera kapsułowym, które ma zmniejszyć temperaturę o czterdzieści procent względem standardowych chłodzeń. O tym się oczywiście przekonamy. Także tutaj mamy wylot gorącego powietrza z tego chłodzenia. Tutaj mamy port Ethernet, niestety tylko jeden gigabit. O ile w tych chińskich komputerach zawsze wszystko jest fajnie, to jedna rzecz musi coś zepsuć. Albo mamy jeden port, tak jak w tym przypadku, albo co gorsza jeden gigabit. Dwa porty U S B dwa zero typu A, wyjście H D M I, wyjście DisplayPort oraz złącze zasilania.
które ma dziewiętnaście voltów. Tutaj mamy pod spodem oczywiście gumowe nóżki i tutaj jakieś na śrubki miejsca, żeby sobie to wszystko otworzyć. My też pewnie to otworzymy, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Ale przejdźmy do akcesoriów, bo akcesoriów jeszcze nie zdążyłem sprawdzić, więc są one tutaj i nie wiem, co jest w środku. Ok, mamy takie osobne pudełeczko. Otwórzmy je i zobaczmy, co się tutaj kryje. Pierwsze, co widzę, to śrubki. Później mamy przewód. Co to za przewód? Zaraz zobaczymy i się dowiemy. Przewód, proszę Państwa, H D M I. Do tego tutaj mamy jakąś taką ramkę. Wygląda trochę jak coś a la mocowanie wesa, takie pół wesa. No i mamy w środku zasilacz. Zasilacz, już Wam mówię, o mocy aż sześćdziesięciu pięciu watów, sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć, dwieście dziewiętnaście voltów, trzy czterdzieści dwa ampera. Także zasilacz wygląda na taki dosyć, dosyć ciężki. Kabel też jest troszeczkę grubszy, więc myślę, że spoko. Jeszcze coś tam w środku się kryje. Czy się nic już nie kryje? Coś tam jeszcze widzę, ale, ale nie, tam już nic nie ma. Więc jeżeli chodzi o zestaw wyposażenia, to jest on no, dosyć ubogi. W niektórych potrafią być jeszcze inne przewody, czy ma anteny Wi-Fi, ale ten komputer też ma Wi-Fi, tylko wbudowane Wi-Fi sześć i Bluetooth pięć dwa. Więc tak się prezentuje to urządzenie z zewnątrz. Myślę, że tutaj nie ma więcej do omawiania. Zaraz spróbuję go rozkręcić i zobaczymy, jak wygląda w środku. Tutaj też mamy takie fajne wycięcie w obudowie, żeby sobie tutaj złapać i ją elegancko od, yy, otworzyć. Dobra, uwaga, żeby nic tutaj nie popsuć. Coś mi tutaj ciasno wychodzi. O, dobra, otworzyłem. Jeżeli chodzi o yy, środek, patrzcie, w ogóle możemy tutaj zamontować też dysk dwa i pół cala, co jest super rozwiązaniem, jak chodzi o homelab. Mamy tutaj yy, szesnaście gigabajtów pamięci D D R cztery firmy T W S C yy, o yy, prędkości trzy tysiące dwieście megatransferów. Mamy tutaj dysk yy, firmy R-Disk. On już się chyba gdzieś pojawiał yy, i wyniki miał całkiem niezłe w którymś z tych chińskich wynalazków. No i generalnie mamy tutaj P C I trzy zero razy cztery. Co warto zauważyć, to to, że na starcie nie mamy tutaj dual channelu aktywnego, no bo mamy tylko jeden slot obsadzony. Ale tak się składa, że mam Minixa Z trzysta, w którym w środku jest dodatkowa kostka szesnaście giga ramu, więc przy testach wydajności w grach zobaczymy różnicę. Zrobię taki test, w którym sprawdzimy, jak to wygląda z pamięcią single channel i dual channel. Co tutaj jeszcze na płycie możemy zobaczyć? No w zasadzie nic więcej ponadto nie ma. Tutaj jest jeszcze pod dyskiem karta sieciowa, co chyba widać. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie chyba.
E, także co? Tak się to prezentuje w środku. Całkiem ładnie to wygląda, schludnie, sporo możliwości upgrade'u, można dołożyć RAMu. E, ogólnie ten komputer obsługuje aż sześćdziesiąt cztery giga pamięci RAM D D R cztery w dual channel. Możemy wymienić sobie S S D K aż do czterech terabajtów z tego co pamiętam. No i możemy sobie zamontować jeszcze S S D K bądź H D D K na SATA. I to jest bardzo fajne rozwiązanie, to mnie mega mm, cieszy. E, także do Homelaba, no tylko ten LAN jeden gigabit, kurde no, zawsze coś musi być nie tak. O ile wszystko jest fajnie, to dali LAN jeden gigabit. Nie wiem, ile by to ich kosztowało, żeby dać te dwa i pół gigabita. pięć dolarów, dziesięć dolarów i y, wszystko byłoby po temacie. No ale niestety, jak widać, nie można mieć wszystkiego. Jeżeli komuś na tym nie zależy, to zapowiada się fajna maszynka. No i niestety z tego, co też widzimy, no nie dołożymy tutaj żadnej karty na... No, no nie, no nie dołożymy, no nie dołożymy żadnej innej karty, no i mamy też tylko jeden ten port Ethernet, co też jest średnie. No ale dobra, co tu się nad tym rozwodzić, nie ma sensu, trzeba to składać do kupy. W zasadzie to skręcę to na jedną śrubkę, bo i tak potem będę dokładał ramu, żeby się nie musieć potem z tym pierdzielić. I zobaczymy, jak to wypada wydajnościowo. Komputer przychodzi z Windowsem jedenaście Pro zainstalowanym. Ja oczywiście to wszystko reinstaluję, bo każdy komputer, jaki do mnie przychodzi na testy, czy nie tylko na testy, to zawsze instaluję mu system na świeżo, żeby pozbyć się ewentualnego bloatware'u, który może mieć wpływ na wydajność. Także składam to i widzimy się, jak już uruchomię ten sprzęt. Testy standardowo zaczniemy sobie od Cinebencha R dwadzieścia trzy, który pokaże nam wydajność procesora. Jeżeli chodzi o multicore, to mamy wynik na poziomie osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dwa punkty. Natomiast jeżeli chodzi o single core, to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o single core, to tutaj mamy bardzo zbliżony wynik do tego, który osiągnęła i siedem jedenaście sześćdziesiąt pięć G siedem, którą ostatnio testowałem w ThinkPadzie T czternaście G dwa. Także wydajność jednowątkowa jak na dzisiejsze czasy jest naprawdę spoko. Natomiast jeżeli chodzi o multicore, to plasujemy się tuż pod Xeonem E pięć dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt siedem V dwa, który to ma aż dwanaście rdzeni dwadzieścia cztery wątki. Zatem bardzo fajny sprzęt do codziennej pracy, mocy procesora na pewno nam nie zabraknie, a dodatkowo jest bardzo energooszczędny, ale do tego przejdę później. Jeżeli chodzi o temperatury, to procesor nagrzał nam się maksymalnie do siedemdziesięciu jeden stopni na rdzeniach, natomiast jeszcze jest taka wartość jak package i tutaj mieliśmy siedemdziesiąt cztery stopnie, więc przyjmijmy te siedemdziesiąt cztery stopnie. Mimo tego jest to wynik znakomity jak na tak małe urządzenie, czyli to chłodzenie kapsułowe, którym chwali się producent, daje radę i bez problemu schładza ten procesor. Ja w pokoju na czas testów miałem około dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni, coś takiego, więc całkiem sporo, a chłodzenie dało sobie bezproblemowo radę. Oczywiście nie omieszkałem też przetestować dysku, tego chińskiego R-Diska, który jest w środku, i parametry również są naprawdę zaskakujące. Odczyt na poziomie trzech tysięcy trzystu trzydziestu trzech megabajtów na sekundę, I zapis na poziomie trzech tysięcy dziewięćdziesięciu jeden megabajtów na sekundę pozwoli nam na komfortową i szybką, e, pracę. Mimo tego, że jest to Chińczyk, taki typowy, to radzi sobie świetnie. Gorzej jest już, jeżeli chodzi o temperaturę tego dysku, bo nagrzał nam się maksymalnie aż do sześćdziesięciu siedmiu stopni, co jest już wartością taką graniczną, gdzie może wystąpić throttling w przypadku dysku, aczkolwiek jak widać po testach coś takiego nie wystąpiło. Generalnie jeżeli chodzi o podsumowanie tego testu wydajności procesora i dysku, to jest naprawdę bardzo fajnie. Ten komputer sprawdzi się super jako taki codzienny daily driver, jeżeli ktoś nie chce sobie, kolokwialnie mówiąc, zaśmiecać pokoju stacjonarką i potrzebuje czegoś małego i wydajnego. No i przede wszystkim energooszczędnego, bo tutaj też jest naprawdę ciekawie, ale to pokażę Wam w dalszej części filmu. W przypadku Basemarka Web trzy zero tutaj również całkiem fajny wynik, tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery punkty w porównaniu do tysiąca dwustu sześćdziesięciu na przykład w testowanym ostatnio ThinkPadzie. Tutaj macie poszczególne wartości i poszczególne wyniki testów, które się odbywały w trakcie, więc możecie sobie porównać z moim poprzednim testem, na przykład ThinkPada bądź innego małego chińskiego komputera, które też już miałem okazję testować, to sobie zobaczycie, jak to wypada. Generalnie jest naprawdę dobrze. Stwierdziłem, że tym razem rozszerzę testy o trzy D Marka Time Spy, w którym to otrzymujemy łącznie dziewięćset dwadzieścia trzy punkty. Czy jest to dobry wynik? Nie wiem, bo nie mam porównania, ale wątpię. Zobaczcie, grafika została oceniona tylko na osiemset sześć punktów, a procesor na pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden. No nie ma się co dziwić, jest to grafika zintegrowana, także tutaj też nie oczekujmy nie wiadomo czego. O, ostatni Intel Iris Xe, który był, w, przypomnę, po raz piąty chyba już w tym odcinku w ThinkPadzie, tam mieliśmy, e, całkiem miłe zaskoczenie w przypadku tej karty. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tej podczas grania w E T S a. Niemniej jednak procesor wygenerował osiemnaście klatek na sekundę, a grafika pięć klatek na sekundę, zatem no, możecie się domyśleć, że komfortowego grania raczej na tym mini pececie nie uświadczycie. Oczywiście chyba nie muszę nikomu mówić, że odtwarzanie wideo w cztery K na takim komputerze to jest bułka z masłem, co możecie zauważyć tutaj. Mamy cztery zdropione klatki, to przez przełączanie rozdzielczości, aczkolwiek wszystko działa jak należy. Nie będę tutaj też testował zakładek, e, kilkunastu otwartych, a w tle odtwarzanie filmu, no bo to już jest, e, oczywiste. No jest to komputer na tyle wydajny, że chyba bez sensu byłoby to testować i sobie się zastanawiam. Możecie dać znać w komentarzu, e, co o tym sądzicie, czy warto, żebym wrzucał te testy z otwartymi zakładkami, czy nie, czy po prostu samo odtwarzanie w cztery K Wam wystarczy. Jeżeli o to chodzi, to w przypadku tego komputera, tak jak powiedziałem, jest to bułka z masłem, robi to z palcem w nosie. Zanim przejdziemy do testu gier, moi drodzy widzowie, chciałbym Wam coś pokazać. Ta karta graficzna, która jest zintegrowana, ma pięćset dwanaście megabajtów pamięci V RAM, co można zobaczyć na przykład zaglądając do fajnego programiku, jakim jest G P U Z. I mamy tutaj, jak widzicie, pięćset dwanaście mega D D R cztery, no bo jest to oczywiście pamięć współdzielona.
No i możecie powiedzieć, że no pięćset dwanaście mega, no to raczej pograć się za bardzo nie da. No i w sumie wchodząc do BIOSu tego komputera, co Wam zaraz pokażę, nigdzie nie ma takiej opcji, żeby to łatwo zmienić, zwiększyć tą pamięć. Ale znalazłem pewną funkcjonalność, która pozwala zwiększyć ten V RAM do większej ilości. I teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście dostać się do BIOSu, a więc podczas uruchamiania naszego komputera klikamy klawisz Delete. Przechodzimy sobie do zakładki A M D C B S, przechodzimy sobie dalej do N B I O Common Options, G F X Configuration i I G P U Configuration. Tutaj musicie wybrać U M A Specified i tutaj możecie sobie już ustawić, ile RAMu ma mieć karta graficzna, ile ma współdzielić po prostu z pamięcią, którą macie w komputerze zainstalowaną. Co my sobie wybierzemy tutaj trzy gigabajty, bo myślę, że więcej jak trzy gigabajty nie ma sensu dawać, gdyż no, to i tak jest pamięć współdzielona i więcej, większa ilość V RAMu nam w tym przypadku nie będzie potrzebna, ale żebyście wiedzieli, że jest taka możliwość. Wciskamy F dziesięć, żeby zapisać konfigurację i Enter, żeby zrestartować komputer. Zaraz wejdziemy sobie do G P U Z, G P U Z i sprawdzimy, jaką pojemność karty, jaką pojemność V RAMu w karcie teraz mamy, raczej współdzielonego V RAMu, no bo to jest kwestia istotna, bo zaraz ktoś powie, no jak, ile V RAMu mamy? No to jest to V RAM współdzielony z pamięcią RAM. Pamiętajcie, to w przypadku kart zintegrowanych tak jest. Także uruchamia nam się już sprzęt. Mamy, teraz sobie odpalmy G P U Z i zobaczymy, jaką, jaki V RAM teraz mamy. No i jak widzicie, trzy tysiące siedemdziesiąt dwa megabajty, ja może przybliżę, będzie lepiej widać, trzy tysiące siedemdziesiąt dwa megabajty pamięci D D R cztery. Potwierdźmy to jeszcze w menedżerze zadań. Mamy tutaj nasz menedżer zadań, kliknijmy sobie w ten sposób i jak widzicie, w karcie graficznej mamy dedykowana pamięć procesora graficznego trzy gigabajty. No jak widzicie, automatycznie po ustawieniu tych trzech gigabajtów ujęło nam tutaj z całego dostępnego RAMu. Mieliśmy trzydzieści dwa giga, mamy teraz dwadzieścia dziewięć, co jest oczywiście normalne w przypadku tego, nie, w przypadku tego ustawienia.
Mamy odpalonego Eurotrucka, szesnaście giga pamięci i ustawienia wysokie. Zobaczymy sobie gierkę. Mamy dziewiętnaście osiemnaście klatek, więc mega, mega słabo. Po prostu gra jest niegrywalna na takich ustawieniach. Jak widzicie, zużycie pamięci V RAM w granicach dwa przecinek osiem gigabajta, czyli prawie zaraz zapchamy nasz V RAM, więc myślę, że zwiększenie V RAMu do czterech gigabajtów mogłoby tutaj troszeczkę pomóc i uzyskać te trzy cztery F P S-y może. Natomiast tak czy inaczej gra będzie niegrywalna. Sprawdźmy zatem ustawienia niskie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku tych ustawień. Myślę, że tutaj będzie już lepiej, zdecydowanie lepiej.
No i na ustawieniach niskich, jak widzicie, single channel ponad sześćdziesiąt klatek jesteśmy w stanie uzyskać, więc to już jest wynik całkiem przyzwoity. V RAM jest już prawie zapchany na maksa, tam zostaje nam trzydzieści megabajtów, ale gra jest w zupełności grywalna. Przejdźmy jeszcze do ustawień średnich. Zmieniamy na średnie, tak. Oczywiście jest Full H D i wyłączony V-Sync, żebyśmy mieli pełny ogląd na F P S-y. I zobaczcie, na ustawieniach średnich mamy ponad trzydzieści klatek, więc całkiem sensowny wynik, da się tutaj grać w tą grę na takich, y, ustawieniach. Niemniej jednak, jeżeli dołożymy drugą kostkę pamięci, myślę, że wyniki będą o wiele ciekawsze. Na tapet bierzemy C S dwa. Zobaczmy sobie ustawienia graficzne. Y, oczywiście wiadomo, że muszą być one możliwie najniższe. Jak widzicie, tutaj mamy wszystko na niskie i na wydajność. I w menu mamy około siedemnastu klatek, dwudziestu teraz, co nie napawa zbytnio optymizmem, no ale zagrajmy jakiegoś deathmatcha. Wiadomo, że w deathmatchu będziemy mieli, e, mniej klatek niż w turniejowym, więc da to pewien pogląd na sytuację, co by było, gdybyśmy byli w turnieju. Zawsze te kilka F P S-ów więcej będzie. Ok, jesteśmy na mapie Dust dwa. Nie patrzcie, jak strzelam, bo ja już w tą grę nie grałem, ho, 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 kupę czasu. Ale jak widzicie, mamy okolice sześćdziesięciu klatek, zatem całkiem spoko. Nawet by od biedy dało po-, dało się pograć, co w sumie jest dosyć ciekawe, yy, bo myślałem, że będzie ze trzydzieści F P S-ów, także myślę, że jak polecimy z dual channelem, to tutaj będzie o wiele, o wiele. O, widzieliście takie dropy klatek? No właśnie, niestety tak to jest w przypadku, kiedy mamy tylko single channel i przytyka nam się RAM po prostu. O, widzicie, jak jest jakaś większa akcja, no to już się tutaj zamula. Ale myślę, że na dual channelu tak źle nie będzie. Jeżeli będą spadki, to na pewno nie tak ostre, bo tutaj te sześćdziesiąt klatek, no to jest... Na C S A, umówmy się, to jest mało. To jest po prostu wręcz za mało, bym powiedział. I lepiej by było tutaj po prostu coś zmienić.
Ok, dołożyłem już pamięć RAM z mojego Minixa Z trzysta. Żeby Wam to potwierdzić, pokażę Wam w C P U Z, jak to wygląda. Będziemy mieli informację w zakładce Memory. I tutaj mamy channel dwa razy sześćdziesiąt cztery bit i w nowych wersjach C P U Z już od wersji jeden dziewięć bodajże, czy już od dłuższego czasu się pojawia taka informacja. Kiedyś to było napisane dual, single, quad i tak dalej. Jakbyśmy mieli quad, to było cztery razy sześćdziesiąt cztery bit. No i tutaj macie informację, że mamy trzydzieści dwa gigabajty. Zatem teraz przejdziemy do testów. Przetestujmy sobie teraz, jak wygląda Euro Truck z dual channelem i z trzema gigabajtami V RAMu. Mamy ustawienia wysokie, klikamy sobie tak.
E, Wyłączona oczywiście synchronizacja pionowa, czyli V-Sync, żebyśmy zobaczyli, ile F P S-ów mamy. Więc mamy wysokie, us-, rozdzielczość Full H D, więc przejdźmy do jazdy. Zobaczymy, jaką, y, wydajność jesteśmy w stanie osiągnąć na tym układzie graficznym z pamięcią Dual Channel. Jak widzicie, na ustawieniach wysokich mamy okolice dwudziestu ośmiu klatek na, y, sekundę, co pozwala nawet w miarę sobie tutaj pograć. No te, te trzydzieści klatek to już jest taka graniczna wartość, przy której ja mógłbym, y, grać. E, natomiast no nie każdy taką, y, taką rozrywkę w takich klatkach lubi. Zatem zmieńmy na ustawienia niskie i zobaczmy, ile F P S-ów będziemy mogli osiągnąć. Więc zostawiamy sobie niskie i sprawdźmy teraz, jak to wygląda. I, e, tutaj na ustawieniach niskich mamy sto jedenaście klatek, zatem całkiem spoko, komfortowa rozrywka już w takich, e, klatkach. Sprawdźmy jeszcze ustawienia średnie, bo myślę, że te ustawienia dla tej konfiguracji będą idealne, zatem klikam sobie tak. I na ustawieniach średnich, moi drodzy, mamy okolice sześćdziesięciu klatek, zatem naprawdę przyzwoicie. Tu już można fajnie sobie, e, pograć. Także, e, to dołożenie tych, e, tej drugiej kostki daje zauważalne różnice w wydajności, więc pamiętajcie, stosując, e, zintegrowany układ graficzny, jeżeli chcecie mieć jakąkolwiek wydajność tego układu, koniecznie musicie korzystać z, e, Dual Channel. W innym przypadku, jak widzicie, wydajność jest mocno obcięta. Mamy teraz C S A dwa w konfiguracji Dual Channel, trzydzieści dwa giga ramu i trzy giga dla karty przyporządkowane, więc, y, mamy w menu trzydzieści klatek, więc to nie napawa optymizmem. No ale zagrajmy sobie, y, jakiś deathmatch i zobaczymy, jaką wydajność jesteśmy w stanie wykrzesać z tego małego komputera w C S ie. To, że mamy zintegrowany układ graficzny, bo procesor w połączeniu z jakąś zewnętrzną kartą dałby sobie bez problemu radę w C S ie. Jest to procesor o wydajności, można powiedzieć, Ryzena pięć dwa tysiące sześćset, może w porywach do trzy tysiące sześćset. Zatem myślę, że nie byłoby tragedii. No i ile mamy klatek? O, ho, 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 jakie ścinki, co to ma być, widzowie? Ej, patrzcie, mamy okolice stu klatek. Jak tam jakaś większa akcja się dzieje, to klatki dropią, ale, y, oczywiście nie patrzcie, jak ja zabijam, bo ja nie zabijam, bo ja już nie gram od dawna w C S a. O, coś tam się udało strzelić. Patrzcie, da się nawet zagrać w C S a na tym komputerze. Jestem zszokowany. Mamy teraz Deathmatch Dust dwa i zobaczcie sobie, jak elegancko mamy sto dziesięć klatek na deathmatchu, czyli podczas gry w, podczas gry w turniejowym to na pewno będziemy mieli tych klatek więcej, no bo deathmatch akurat jest jaki jest, to chyba każdy wie. No widzieliście, jak lamię w tą grę, już nie grałem w to tak na poważnie za dwa trzy lata.
Więc nie oceniajcie moich umiejętności, które, których nie ma, które są, można powiedzieć, w zasadzie, że żałosne. I gram jeszcze na myszce na Blue Toucha, <laughs> więc no. Więc jak widzicie, da się grać. To jest, kurczę, aż, aż dziwne. Powiem wam, że jestem, jestem zaskoczony, miło zaskoczony tym malcem i tym zintegrowanym układem. Oczywiście trzeba było zrobić parę rzeczy, jak dodać dual channel, czy zwiększyć ilość pamięci. E, jeszcze zrobię szybki test, jak to będzie wyglądało w przypadku pamięci, e, dołożeniu tej, tego V RAM-u do czterech gigabajtów. Bo jak widzicie, tutaj mamy cały czas trzy tysiące e, zapełnione. I dodatkowo tą kartę można jeszcze podkręcić, widziałem w M S I Afterburnerze, więc no kurczę, chyba zrobię osobny film z tego, bo ten film już będzie za długi, jak będę sobie robił takie rzeczy. I po prostu y, zobaczymy, co się da dodatkowo wykrzesać.
No nie byłbym sobą, widzowie, jakbym jeszcze mnie nie pokorciło, żeby przetestować znowu trzy D Marka na Dual Channelu i zobaczcie, teraz jest różnica. Grafika została oceniona na tysiąc dwieście dwadzieścia cztery punkty, czyli o czterysta ponad punktów więcej niż poprzednio, a procesor zyskał jeszcze pięćset punktów. To jest w sumie ciekawe. Czyli tutaj Dual Channel przyspieszył nam też działanie procka, no w tym teście przede wszystkim, ale wydaje mi się, że ogólnie to też Dual Channel ma wpływ na, na komunikację po prostu pamięci z procesorem, która jest szybsza w tym przypadku. No i overall ocena to tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć punktów w kontra dziewięćset dwadzieścia trzy, które były poprzednio. Tutaj jak sobie zjedziemy na wykres, to mamy też tutaj klatki, które na grafice dalej nie są jakieś wybitne, ale są wyższe, bo chyba tam o jedną czy o dwie klatki jest więcej, a procesor też dostał lekkiego boosta o jedną czy dwie klatki, ale ogólnie wynik jest dużo lepszy i jest już naprawdę sensowny. Także Dual Channel, jak widzicie, daje bardzo dużo w przypadku zintegrowanych kart graficznych i pamiętajcie o tym, jeżeli chcecie mieć jakąkolwiek wydajność zintegrowanego układu graficznego w waszych laptopach, minikomputerach czy, czy innych, czy nawet w stacjonarkach, gdzie nie korzystacie po prostu z karty graficznej, tylko integry. Jak widzicie, te integry są dzisiaj już na tyle szybkie, że można sobie komfortowo, w miarę komfortowo zagrać w C S A, yy, nawet dwójeczkę, który jest już no, dużo bardziej wymagającym grą niż C S G O, czy na przykład w E T S A. Zatem yy, dla takich niedzielnych graczy, jakim na przykład jestem ja, taka integra czy by mi wystarczyła? Myślę, że od biedy tak. Myślę, że od biedy tak. Zwłaszcza, że z tego co zauważyłem, da się ją podkręcić i chyba myślę, że zrobię o tym osobny film. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie osobny film o podkręcaniu zintegrowanego układu graficznego w tym procesorze, bo myślę, że może być ciekawie.
Tak wygląda pobór energii tego komputera w idlu. Mamy około siedem, osiem, w porywach do dziewięciu watów na Windowsie jedenaście, zatem naprawdę jest to wynik bardzo, bardzo dobry.
jak na wydajność, którą prezentuje ten procesor. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w przypadku włączonego testu trzy D Marka Time Spy. A tak, moi drodzy, wygląda zużycie podczas obciążenia procesora i karty graficznej testem trzy D Mark Time Spy. Jak widzicie, tutaj zużycie energii waha się w granicach trzydziestu siedmiu do trzydziestu dziewięciu watów, co uważam za wynik naprawdę genialny. Przy tej wydajności, która jest naprawdę niezła, to zużycie energii jest stosunkowo niskie. No i na domowy serwer jest to sprzęt jak znalazł. Dobrze, moi drodzy, to kiedy udało mi się już Wam wszystko pokazać, przekazać, co miałem Wam do przekazania, to pora na podsumowanie. Jak widzicie, komputer BMAX B siedem A Pro to naprawdę świetny kawał sprzętu. Bardzo dobra cena powoduje też to, że jest przystępny, myślę, że dla większości z Was. Pamiętajcie też, że z kodem B MAX sześć macie sześć procent zniżki na ten komputer od tej ceny promocyjnej, którą Wam pokazywałem. Komputer jest świetny, bo obsługuje pamięci dual channel, czego yy, na przykład nie potrafił Minix Z trzysta. Dodatkowo ma yy, Wi-Fi, ma Bluetooth, ma dysk yy, może z możliwością rozszerzenia N V M E, oczywiście z możliwością rozszerzenia do czterech terabajtów, ma kieszeń na dysk dwa i pół cala, co też nie jest wcale takie oczywiste w przypadku yy, tych chińskich komputerów, takiej małe, małego formatu. No i ma też sporo złączek na taką małą puszeczkę i bardzo, bardzo dobre chłodzenie. No i oczywiście całkiem wydajny procesor z niezłą integrą, jeżeli oczywiście zainstalujemy dual channel. Pamiętajcie o tym, bo to ważne. Z minusów, no to oczywiście największych chyba minusów, jeżeli chodzi o homelab, to jest ten jednogigabitowy interfejs LAN. No ja nie wiem dlaczego, co kierowało producentem, żeby nie dać tego dwu i pół gigabitowego interfejsu LAN. Albo jak już dali jeden gigabit, to mogli chociaż dać dwie te karty sieciowe i też już jakoś by to uszło, można było L A C P zrobić i zawsze to coś tam, yy, by pomogło. Tak czy inaczej, yy, komputer jest naprawdę wydajny, można nawet na nim pograć od biedy, a do takich codziennych zastosowań jest naprawdę super. Dodatkowo, jeżeli chodzi o opcję na domowy serwer, to jak najbardziej dobre chłodzenie, dual channel, dwa dyski można obsadzić, także to też spoko. No jedyne, co tu psuje, to cały ten feeling z tego komputera, to jest ten gigabitowy LAN. No i ja nie wiem, jaką ja mam dać ocenę temu komputerowi, bo poza tym, że nie wiem w sumie nawet, nie wiem jak, no nie wiem jak to określić, no nie rozumiem, po prostu nie rozumiem tego, dlaczego nie ma tu dwu i pół gigabitowego interfejsu. No nie jestem w stanie tego po prostu przełknąć. Wiem, że dla wielu z Was będzie to minus albo wręcz dyskwalifikacja tego sprzętu. Poza tym, no to jest to naprawdę świetny, świetny komputer. Jeżeli komuś ten gigabit nie przeszkadza, to jest super, cena jest niska, przystępna. I w dodatku mamy złącza U S B trzy dwa, mamy złącze U S B typu C, mamy H D M I, DisplayPort i tego typu porty rozszerzeń, które w zupełności wystarczą Wam nawet do codziennej pracy, nie tylko w formie serwera.
No i mamy też na pokładzie Windowsa jedenaście, o tym warto pamiętać, więc macie już komputer tak naprawdę gotowy do pracy po zakupie, po uruchomieniu. Więc no mówię, no nie wiem jak ocenić, no sam komputer jest świetny, ale, ale ten LAN, no mi strasznie mi nie pasuje ten LAN, strasznie mi nie pasuje. Jeżeli ktoś będzie tego komputera używał do pracy na co dzień, jak najbardziej spoko, jeżeli ktoś mieści w domowym serwerze i nie przeszkadza mu jeden gigabit, to też super sprzęt, ale no jak widzicie, jedyne co może uratować ten komputer to dołożenie karty dwa i pół giga na U S B, no i, i to tak naprawdę tyle. E, także, e, ogólnie świetny kawał sprzętu, podsumowując, e, no ale to ktoś musi wiedzieć, po co go kupuje. Tak czy inaczej, e, ja myślę, że mogę go polecić, jeżeli chodzi o czystą wydajność i chłodzenie. Dodatkowo jest też fajnie rozbudowywalny i e, radzi sobie dobrze w większości zastosowań. To tyle. Pamiętajcie odwiedzić stronę producent, sprzedawcy, przepraszam, bo producentem jest bmax, ale sprzedawcą jest geekbuying kropka p l, także zapraszam na stronę, że możecie sobie znaleźć też jakieś inne też sprzęty, mini pecety i tego typu rzeczy. Zapraszam na moje sociale, michu kropka t v to mój Instagram, Mordeczki Micha to moja grupa na Facebooku i to tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, jeżeli wytrwaliście do końca. Film był dosyć długi i to podsumowanie w sumie też mi wyszło długie, bo trochę gadałem w kółko jedno i to samo, no ale wiecie, chciałem Wam to dokładnie przedstawić, jak to wygląda z mojej perspektywy. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie, hej!